Siemano, siemano. Po poprzednim odcinku wielu z Was pytało, ile to ma mocy, te nasze Seicento Turbo. Nie wiemy tego sami, więc w dzisiejszym odcinku usprawnimy je, żeby zwiększyć tą moc teoretycznie. Pojedziemy na hamownię to sprawdzić, więc jak jesteście ciekawi, tak jak my, jak to wyjdzie, to oglądajcie do końca. Turbo śmiga, pojeździliśmy nim już trochę, to nawet sporo, bo zrobiłem nim ponad 400 km i to takim ostrym upalaniem. Jest kilka ale. Póki jest zimny, to zapierdziela. Wydaje mi się, że no jedzie lepiej. Na jedynce, dwójce, trójce zapieprza, później zaczyna brakować mu paliwa, to raz, no bo cały układ paliwowy został seryjny, a powietrza jednak pompuje mu tam sporo. Ale jeszcze właśnie dopóki jest zimny, zasuwa. Więc podejrzewam, że duży problem jest w tym, że jest brak intercoolera. Więc dziś sobie zaczniemy od tego, że wrzucimy tutaj intercooler. Więc zabieramy się do roboty. Mam tutaj taki intercooler chyba z TDI-ka. Jak turbo z TDI, to intercooler z TDI. A dlaczego taki? Bo jest zajebisty, kompaktowy. Tutaj mamy jakąś taką w zderzaku zaślepkę, więc myślę ją wyciąć i wstawić to tam, pod spodem. Nie wiem, czy on tam się zmieści, ale taką mam nadzieję. Od czego tu zacząć? Czy od cięcia zderzaka, czy go zdemontować? Najlepiej to byłoby go zdemontować. Nie wiem, czy to jest dużo roboty. Tu widzę jakąś śrubkę, tu. Gorsze są nadkola, ale może i nie. Upalanie przed samym montażem, tuningiem teraz, to był zły pomysł. Wszystko jest nagrzane, bo jeszcze 15 minut temu go katowaliśmy. O kurde, nie wiedziałem, że to takie łatwe. Nie zdążyłem nawet zapytać. Chciałem się zapytać, czy ściągałeś kiedyś zderzak w sejaku. A tam się nie trzymał. I teraz mamy dostęp do chłodnicy. W sumie nie muszę go bardziej ściągać, mi ta strona jest potrzebna. O.
Ty tu żadnych śrubek nie odkręciłeś.
Nie, odkręciłem dwie z góry i myślałem, że są tutaj. Pociągnąłem i sam spadł.
Technologia.
Technologia. Cyk fuch. Dobra, teraz muszę to rozmontować. Z powrotem ten dolot. Działamy.
Who knew I would make it this far? They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. I know I make it look easy. Yeah, Mayweather with the defense. I don't care.
Chwilę, ja myślałem, że włożymy te turbo, zrobi z 50 km, pokatujemy, wysra silnik i po zabawie. A to miłe zaskoczenie.
For it, cause you all cap like, hold up. I shoot my shot, wait, hold up. I'm really about to run this go up. You know it's all net when it go up.
Wtedy wytniemy po obu stronach większe dziury do chłodzenia. Będzie lepiej chłodzić. Po ostatnim spawaniu turbo jeszcze nie było czasu ogarnąć burdelu.
Win if you plan to play it safe.
Moving fast, already gone. Yeah, but you bringing me back. Try to double cross me, dog. Just let me relax. Stop assuming what we doing. Keep it moving, what we doing. 'Cause it can get dangerous. 'Cause it can get dangerous.
Pyk.
Elegancko.
Przymiareczka. Ale chamsko to wygląda. <laughs> Się przeszlifuje, psiknie się sprayem. Za duża ta dziura. Człowieku, było to najpierw narysować. No patrz, jak to będzie wyglądać.
Miało być na oko.
Ale chamsko. Mówiłem najpierw. Najpierw pomyśleć, później zrobić.
<laughs>
Ja mogę tutaj nie zaczepić. Za dużą dziurę wywalił.
Dobra, kratkę się da.
Bym to dał tu. To dał tam. To nie wejdzie. Tu belka jest. Nie chcę tego ciąć, żeby coś tego przodu tu zostało trochę. No kurna, za dużą dziurę żeś wyciął. Nie podoba mi się to. Muszę go podnieść. Wtedy będę mógł sobie przymiareczki cykać. O, i on na tej wysokości, żeby był. No to patrz, jaka dziura. To by w ogóle tego zderzaka trzeba było wyciąć tak.
Stąd jest elegancko.
A, w sumie tutaj możemy zasłonić go blachą. To ja bym go wtedy opuścił. No ale połowa tego intercoolera będzie schowana tu za zderzakiem. Od razu przymocuję sobie kolanko, żeby widzieć, ile mogę go popchać do góry. Którędy ja w ogóle zejdę tym dolotem? To może dam go tak. Plan był dobry, tylko jak zwykle jest pod górkę. Myślałem, że taki malutki kompakcik to tu się zmieści. To miała być cykfuch robota. Pół godziny i zamontowany.
A my już pół godziny tu dumamy nad tą dziurą.
Nie ma totalnie miejsca na rurę. Najchętniej to bym wywalił to. Taki element konstrukcyjny, więc całkowite wycięcie pasa przedniego może nie być dobrym pomysłem. <laughs> Bo jeszcze się kielichy rozjadą. Bo totalnie nie wiem, którędy przejść rurami. Zajebista dziura, o tędy. No patrz, jaka tu jest idealnie miejsce na rurę dolotową. Mam taką dumkę. Wywalić, obrócić to w tą stronę i puścić to tędy. Tylko że to akurat wyjdzie nam na rurę, ale może tu kolankami jakoś tak ominiemy. Tak, rozkręcę to i zobaczę, jak wyjdzie tu ta rura. Czy da się tutaj obejść. To jest głównym problemem. I on nam trochę blokuje paliwo. Mam na to mały pomysł.
Nie mów, że ukręciłeś śrubkę. Ja pierdolę. Ukręcił gwint. Bo to się ręcznie robi, kurwa, a nie wkrętarką. No człowieku, urwał gwint. Na farmera głęboko, pyk. Dlaczego? To jest aluminiowe i przekręciłem gwint. Spróbuję dać dłuższą śrubkę i wkręcić to głębiej. Nie idzie dalej. Może zamiast podkładek dam jedną nakrętkę. Zrobi lepszą robotę.
Digital, rich, digital, rich, digital, digital, rich, digital.
Diaksik tam tańczył.
We made it rich on the internet. Stop capping. We made it rich on the
Do najbardziej brudnej roboty nie założyłem rękawic.
We made it rich on the internet.
Robię tu... Kierunek połamał. Dobra, będzie żyć. Bo zaczyna mnie to już wkurzać. Minęła dobra godzina. Ja nic nie zrobiłem. To dam tam. Teraz ile tego uciąć? Dwa palce mierząc od lewej strony podłużnicy i trzy palce od dołu. <laughs> Nowoczesny system mierzenia płaskownika. Są stopy, to u nas są palce.
Ale kciuki czy te małe?
Na te palce.
A.
<laughs> Nie, to spaw miał być na dwa palce, a tu obciąć na trzy palce. Nie połamaną tarczą. Ogólnie nie róbcie tego w domu. My mamy specjalne uprawnienia na takie czynności. Dwa palce od podłużnicy, <laughs> pamiętam. Gorzej, że tam nie wyszlifowałem, ale nie mam jak tego zrobić. Może się przyklei. Znowu się popalę cały.
No w końcu zmądrzył.
Jest maska gdzieś?
No i maseczka. Dawno jej tu nie było.
Chyba miało być tak, tylko jak to będzie w zderzaku wyglądać. Dobrze byłoby to przewiercić i łapnąć go na jedną śrubkę, żeby już sobie mieć jakiś zarys. Będzie test spawu, czy nie pęknie. A. Człowieku, to wiertło jakieś jest.
Tam wióry lecą prosto w intercooler. <laughs> Kurwa, krzywo wywiercił, nie z tej strony.
Co, co?
Nie tu wywierciłem dziurę. Czemu to tak wszystko jakoś się nie układa? Tu podetnę, to to może się obłamać. Powiększę dziurę. Odkręcam z powrotem, bo śruba jest za długa i muszę podłożyć nakręt.
O.
Nie, już ja to wkręciłem i odkręcam z powrotem. Czemu to nie chce wyjść? Chcę zobaczyć, w jakim miejscu to wyszło. Kurwa, ten kierunek obłamałem, teraz mi spada cały czas. Ale
Elegancko. Na trzy palce.
to miało być w tą stronę. Nie wierzę.
To było twoje lewo, nie moje lewo.
Ale ogólnie intercooler w dziurze jest, tylko może tu się czymś zaślepi. Tu się wytnie i tam się to wklei z powrotem. No ale jak to wkleić? Gdybym wyciął od razu mniej, byłoby dobrze. Znaczy, tylko go wyprostować, to wygląda jak gówno. Nawet gorzej. Ale tu się zaślepi rejestracją. Nie no, kurwa, jak to wygląda? Jeszcze takiego gówna to nigdy nie ukleiliśmy. Gdyby to chociaż wyprostować. Ja najwyżej zamontujemy drugą kratkę. Bo teraz to wyszło, nie powiem jak. No ale to trzeba będzie od dołu spawać, ja się cały spalę. Nic, trzeba się poświęcić. A, dobra, tego projektu.
You can't manage this, can't break this, boy, I'm funded, huh? Gotta keep my distance when you not 100, huh? Cause the same one say they love you, lady funny, huh? You can't match my energy, and yeah, you know it, huh? Way too cold, huh? Yeah, man, I'm way too cold, huh? Way too cold, huh? Yeah, man, I'm way too cold, huh? Way too cold, huh? Yeah, man, I'm way too cold, huh? Yes, I'm it. Yeah, man, I'm way too cold, huh? Hey, I'm a problem when I'm on top like this. This my designer flow. Hey, gotta keep my fur coat close, cause I'm a boss and I'm way too cold.
Mam zamontowany interkulerek. Jeszcze ostatnią przymiarkę do zderzaka. I jedziemy z orurowaniem. Nie podoba mi się to. <laughs> Nie podoba mi się, że taką dziurę żem wyjebał tutaj w tym zderzaku. Ale to się zaklei, zateguje. No i jest, au, mega krzywo. Trudno. Tu się czymś zaślepi, albo wymienimy tą kratkę. A tu damy blachę.
Elegancko.
Dobra, intercooler zamontowany, trzeba brać się za orurowanie.
I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, it's five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats, to turn to a ghost, I need to know everything. Now you be surprised at the info you get is by letting them talk, so I'm letting them talk. Gotta keep quiet, maneuver in silence, then let them in chalk up their body, another one body, that's just how it go. I got some secrets, I'm shaking the game so they stay on their toes.
Ogólnie jak ktoś myśli kupić taki sprzęt ze sklepu z bułkami, to nie polecam.
Stay in your lane, I just stay on the go. I came to play with the pros, now I'm a rookie, so they overlook me.
On nadaje się do cięcia chyba tylko styropianu.
Then I double up again, none of they knows, none of it cold.
Tniesz głupi przewód czy plastik i ta kątówka staje.
They just got lucky, but need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, it's five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats, to turn to a ghost, I need to know everything. Now they ain't go harder than me, they need a blade in a sheath, a shank in a piece, a crate full of heat, an army a fleet, a tank and a jeep, a navy at sea, where they submarine, an ace up their sleeve, a team of marines, a freak on a leash, a beast with an appetite, razor for teeth, and still they will lay at my feet.
Skończył się cały wydech na złączki poszedł, ale mam tu taki jeszcze z renówki. Akurat pasuje średnica. Się wykorzysta.
Elegancko.
Tym diaksem uciąć to jest kurwa masakra. Jeszcze ze złamaną tarczą.
Danger, coming with them bangers. Tell me where my paper. Still on the same mission, trying to live major. Don't hate me, hate the game. I'm a player, player. Feeling like Pac, represent. On my block, on my block. Try to knock me down, but I come up on top. Come on top. Yeah, they wanna see me flop. Got a plot, want a lot. I won't stop. On my pop,
Trochę ciasno w tym Seicencie na takie modyfikacje. Jak nie my, to kto? Będzie power. Ale mi chodzi po głowie taka myśl, żeby kupić Sportinga. Czy nasze turbo go objedzie, czy nie? Ja jak się na coś mi wpadnie do głowy, to później spać nie mogę. Muszę to wykonać. Muszę z powrotem to odkręcić, bo nie mogę tu rury wsadzić. Zawsze jakoś, kurde, naokoło i nie po drodze.
Naokoło.
Trzeba po kolei robić.
on my pops. Got so many flows, it's insane. They don't really understand the game. Got a plan and it's plain, I ain't playing. I'm just trying to gain. I wanna get that big bag, need that big racks, blow up Tic Tac with a blue cheese at. I don't give a fuck about your feedback, eat that, get back, sit back, watch me spit that, kick back.
Upchane, zobacz jak tu to wszystko pięknie na ciasno zmieściłem.
Got so many flows, yeah, they think that I'm insane. Ghetto kids in a lot of pain, all about the bills, ain't shit changed.
To ja robiłem.
Danger coming with them bangers. Tell me where my paper. Still on the same mission, trying to live major. Don't hate me, hate the game, I'm a player.
If you a hater, I don't hate you. I'm just really happy that I ain't you. I just wanna thank you. You kept me motivated, so now I motivate you. There's a lot of cake, money on my mind like a banker, like a banker. Coming through with them bangers, ain't no room for mistakes.
Ruszonko.
Lot of steak, hustle till we get a lot of rooms, lot of steak.
Kurwa, jaki teraz jest agresywny. Jest idealnie. Spuszczam to z lewarka i odpalamy to. Jestem ciekaw tego efektu. Zobaczymy, czy gdzieś nie fuka powietrzem. Ale patrz, to jest w tym samochodzie najlepsze. Na strzała! Podziwiam te nasze arcydzieło. Wydeszek się rozgrzewa. Zaraz mu damy do odciny. Niech trochę olej się rozgrzeje, ale na ssaniu to wodą wali z wydechu. Jakąś klapkę mu trzeba zamontować.
Jak w traktorze.
Dajmy mu, zobaczmy, jak to gada. Dźwięk tego auta to jest coś pięknego. Dobra, intercooler mamy, to na pewno nam poprawiło osiągi. Trzeba jeszcze zająć się układem paliwowym, ale jutro mamy umówioną hamownię, więc musimy najpierw pocisnąć na hamownię, zobaczyć, ile ta bestia krzesa mocy. Także jedziemy na hamownię i później zobaczymy, jak to lata. Także widzimy się na hamowni. Rozdziewiczymy hamownię tym oto sprzętem. Tego tu jeszcze chyba nie było. Ale mnie ciekawi, co to dziś pokaże. Aby nie jak w maluchu 20 koni. Nie, to zaraz, człowieku, hamownię rozerwie ten sprzęt. Wcześniej maska nie działała, teraz się naprawiła. I teraz trzeba jakoś coś wycudować, żeby zrobić tu obrotomierz, bo trzeba zgrać obroty silnika z hamownią, ale tu zaraz majster coś wycuduje, bo ja się na tym nie znam totalnie.
Like it's always sunny. Ugh. Thought she said something to me. We were never friends, told them I am not your buddy. Now they all call, I got some buzz like honey. Then they check the Spotify and they looking at me funny. I don't blame you, dog, that's how this shit goes. Same two paths, we just pick different roads.
Co by te konie z rolek nie uciekły.
Blue wanna save, I just stuck to the code.
Producent zakładał w tym silniku 39 koni.
Now they tell me that I'm driven, bruh, I already drove. So diverse, got too many flows.
Checks coming in, got too many O's. Remember in the past, had too many lows.
Hamownia zwariowała, taka moc.
Now when I look around, got too many bros. Don't like to spend it, I told them I'll save it. Now that I'm here, dog, I seen it, they hate it.
Jest jeszcze tutaj program wgrasz od razu, żeby było te 100 koni.
I'm making hits like I'm running those bases, and they taking shots, but I know that they faded.
Próbowaliśmy się podłączyć takim urządzeniem, obrotomierz jakoś zrobić.
This that shit to make them all go dummy. Now I got bread, they all want something from me.
Przecież on ma złącze OBD.
Showing like pros, man, I told them that it's money, and I own my own bars just like it's always sunny.
Majster to zaraz podepnie swoje urządzenie i będzie miał obroty. Obrotomierz na laptopie.
Ugh. Thought she said something to me. We were never friends, told them I am not your buddy. Now they all call, I got some buzz like honey. Then they check the Spotify and they looking at me funny.
Ale to prawdziwe? No kurwa, nie wierzę. 56 koni, czyli dało. Czyli
Ostro. Krechy jakie ładne.
naprawdę w to nie wierzyłem. <laughs> Gdzie powinien mieć no te 39 według producenta. Nie wiem, ile miał. Opłaca się wstawiać turbo? Po kosztach? Nikt w to nie wierzy. Ale patrz, jak pięknie szedł. Myślałem, że to będzie tak. Jaki niut. <laughs> Czyli 0,7 Nm więcej, ale koni ile więcej. Jestem w szoku. Ładnie. Podoba mi się to. Ale to czuć. Mówiłem, że czuć, że zapierdala.
Obstawialiśmy, że będzie mniej.
No ja obstawiałem taką ciut ponad serię. Dało się to takim druciarskim sposobem i to w jakiej kwocie? Nikt nie wierzył pewnie, połowa z was w to nie wierzyło. Warcy, rycy, cescy. No i co? Wyszło zajebiście. Wynik na hamowni pozytywny. Kilkanaście koni doszło, więc tym bardziej chcę to porównać z fabrycznym Seicentem 1.1 i w następnym odcinku pojedziemy takiego kupić. Poszukamy i kupimy, żeby porównać to z naszą mocą i tamtego na pewno też zmodzimy i zrobimy turbo, ale już tak bardziej sensownie, żeby wykrzesać konkretną moc, także do następnego.